This is none of your fucking business. You know what? We all know what's going on there anyway.
Próbujesz mi dorównać, ale nigdy, przenigdy nie będziesz takim strażnikiem jak ja.
You're trying to fill my feet. Guess what, Leahy? You will never, ever be the fucking trailer park supervisor I was.
Przegrywasz ze mną, wieśniaku.
Got that? You're fucking losing it, bud.
You know what, Ricky?
Nie, Ricky.
You already lost.
To ty przegrałeś.
It's gone. But whatever it is, whatever you are, gone.
Było, minęło. Wszystko minęło.
He who looks into the abyss realizes that there's nothing looking back at him.
Stoisz nad przepaścią, a wiesz, że trzeba zrobić krok naprzód. Nie ma drogi powrotu.
The only thing he sees is his own character, Ricky.
Przed oczami widzisz już tylko własny charakter.
You understand, Bud?
Rozumiesz, co to jest przepaść?
The abyss?
Gówniana przepaść?
The shit abyss?
Means deep stuff, Ricky. You wouldn't understand.
To zbyt skomplikowane, żebyś zrozumiał.
What does it mean then, Randy?
A ty rozumiesz?
Huh? What the fuck does it mean?
To kurwa powiedz, o co chodzi.
I understand it. Oh, you do, do you? No, you don't. Because it's fucked.
Rozumiem. Tak? Chyba nie.
Because everything you assholes say, you fucking take from books.
Bo nie ma tu nic do zrozumienia. Naczytałeś się bełkotu z książek.
Guess what? I don't steal anything from books.
Ja nie trawię bełkotu, a teraz wyjazd.
You guys get the fuck out of here.
Wypierdalać poważnie.
I'm serious.
Zabierajcie siatkę.
Fucking take the right off, Ricky. There.
Odwal się.
Oh, we caught a little animal. Oh, there's a big fucking animal in the trailer park.
Złapaliśmy zwierzaczka, nie, wielkiego kurde bydlaka. Idź, drżyj suta.
Let's get the fuck out of here.